Teraz Kasia Bromer. Jest bramka. I Natalia teraz biegnie już. Jest bramka. Obroniony. Jest obalony. Towarzystwo drużyny, które brały udział w tym turnieju.
W meczu o trzecie miejsce Korona zwyciężyła Kolonistki trzy jeden. A w meczu A w meczu finałowym Świetliki zwyciężyły Zawodzianki dwa zero i tym samym zdobyły pierwsze miejsce. Prosiłbym teraz kapitanów tych drużyn, a więc drużyny, która zajęła pierwsze, drugie i trzecie miejsce tutaj na środek.
Szanowne panie zawodniczki, chciałbym wam w imieniu własnym pogratulować tego wspaniałego sukcesu dzisiejszego. Sukces sportowy, ale i sukces społeczny. Popatrzcie, ile ludzi. Było to piękne, boisko było mało, biegać nie trzeba było wiele, na noszach narzekają, że nie mieli wiele roboty z noszami, niewiele mogli zobaczyć, no ale tak to bywa. Dobrze jest, jak, do, jak się dobrze skończyło. Ja gratuluję zwycięzcom, gratuluję pierwszego, drugiego, trzeciego miejsca. Pozostałym, tym, którym się nie udało, myślę, że za rok Rada Sołecka znowu zorganizuje ten turniej czy Stowarzyszenie Odnowy Wsi i będą miały szansę się zrewanżować. Będą miały cały rok na przygotowanie i myślę, że poziom będzie jeszcze wyższy. Chciałbym również
Dzięki dziewczyny.
gratulacje dla całego zespołu. Drugie miejsce w tym samym turnieju, nie będę powtarzał, Puchar Wójta Gminy, dwudziesty piąty lipiec dwa tysiące dziewiąty dla zawodzianek. Gratuluję i życzę pierwszego miejsca w następnym roku. Muszę powiedzieć, ja im kibicowałem, bo się też na zawodzie urodziłem.
Dziękuję bardzo zawodzianki.
Gratulacje dla pozostałej zawodniczek. No i trzecie miejsce w tym samym pucharze, ten puchar dla zawodniczek Korony, te, które, te, które tak pięknie te korony nam dekorują, ale muszę powiedzieć, cieszę się z tego, że oprócz tego, że robicie korony, to jesteście dwie sąsiadki moje, pięknie się grały, gratuluję i życzę pierwszego miejsca.
Naszej koleżance. Więc prosimy tak, najstarszą zawodniczką, która jest pani Buszman Krystyna, prosimy tutaj. Więc pani Buszman jako najstarsza zawodniczka tego turnieju otrzyma filiżankę z podobizną sołtysa, żeby mogła sobie zawsze rano wypić kawę ze mną.
Prosimy najmłodszą z biur Weronikę. Również otrzyma kubek z podobizną sołtysa, żeby sobie mogła rano poprawić humor i wypić kakao. I teraz najlepsza snajperka, czyli Dromer Katarzyna, otrzymuje koszulkę z podobizną sołtysa, żeby mogła powiedzieć, że sobie nawet koło sołtysa poleży. A teraz drużyna, która zajęła pierwsze miejsce, chłopcy jeszcze ofiarowali wam wspaniały ubiór, czyli stry... Pasować, pasować. Mierzyć! Mierzyć od razu! Się wymieniacie? Pasować. Brawa, wielkie brawa dla ofiarnych zawodników. Dziękuję również. Dziękuję również Stowarzyszeniu Odnowy Wsi Jemielnica na czele z panią prezes Eweliną Piosek i wszystkim członkom tego stowarzyszenia za wielki trud i poświęcenie, jakie musieli tutaj przekazać, żeby ten turniej doszedł do skutku. Dziękuję również sponsorom za zapłacenie znaczków, za te wszystkie nagrody indywidualne. Wam kibicom dziękuję również za liczne przybycie i wspaniały kulturalny doping. A teraz szczególne podziękowania dla pana sędziego, bo wykazał, wykazał mistrzowską klasę, tyle godzin tutaj spędził. Sędziował bardzo fair play, a więc wielkie brawa dla niego. I serdeczne podziękowanie. I teraz prosimy dziesięć minut dla prasy, ustawiamy się do zdjęć.
Hip, hip, hura! Hip, hip, hura! Hip, hip, hura!